Teraz zbyt ciasne będą dla twoich mieszkańców, a twoi niszczyciele odejdą daleko. dwadzieścia. Znowu szeptać ci będą na ucho synowie, których byłaś pozbawiona, zbyt ciasna jest dla mnie ta przestrzeń, dajże mi miejsce, bym się mógł rozłożyć. dwadzieścia jeden. Wtedy powiesz w swym sercu: któż mi zrodził tych oto? Byłam bezdzietna, niepłodna, wygnana, w niewolę uprowadzona, więc kto ich wychował? Oto pozostałam sama, więc skąd się ci wzięli? dwadzieścia dwa. Tak mówi Pan Bóg, oto skinę ręką na pogan i między ludami podniosę mój sztandar. I odniosą twych synów na rękach, a córki twoje na barkach przyniosą. dwadzieścia trzy. I będą królowie twymi żywicielami, a księżniczki ich twoimi mamkami. Twarzą do ziemi pokłon ci będą oddawać i lizać będą kurz z twoich nóg. Wtedy się przekonasz, że ja jestem Pan, kto we mnie pokłada nadzieję, wstydu nie dozna. dwadzieścia cztery. Czyż można odebrać łup bohaterowi? Albo czy jeńcy okrutnika zdołają się wymknąć? dwadzieścia pięć. Zaiste, tak mówi Pan, nawet jeńcy bohatera zostaną mu wydarci, i zdobycz okrutnika się wymknie. Z twoim przeciwnikiem ja się rozprawię, a twoich synów ja sam ocalę. dwadzieścia sześć. Twoim ciemięzcom dam na pokarm własne ich ciało, własną krwią się upiją jak moszczem. Wówczas wiedzieć będzie każdy człowiek, że ja jestem Pan, Twój Zbawca, i Twój Odkupiciel, Wszechmocny Jakuba. jeden. Tak mówi Pan, gdzie ten list rozwodowy waszej matki, na mocy którego ją odprawiłem? Albo któryż to jest z moich wierzycieli, któremu was zaprzedałem? Oto za wasze winy zostaliście sprzedani i za wasze zbrodnie odprawiona wasza matka. dwa. Czemu, gdy przyszedłem, nie było nikogo? Wołałem, a nikt nie odpowiadał? Czyż zbyt krótka jest moja ręka, żeby wyzwolić? Czy nie ma siły we mnie, ażeby ocalić? Oto jedną moją groźbą osuszam morze, zamieniam rzeki w pustynię, cuchną ich ryby skutkiem brak. Trzy. Przyodziewam kirem niebiosa i wór im wkładam jako okrycie. cztery. Pan Bóg mnie obdarzył językiem wymownym, bym umiał przyjść z pomocą strudzonemu, przez słowo krzepiące. Każdego rana pobudza me ucho, bym słuchał jak uczniowie. pięć. Pan Bóg otworzył mi ucho, a ja się nie oparłem ani się cofnąłem. sześć. Podałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami i opluciem. siedem. Pan Bóg mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi, dlatego uczyniłem twarz moją jak głaz i wiem, że wstydu nie doznam. osiem. Blisko jest ten, który mnie uniewinni. Kto się odważy toczyć spór ze mną?
Wystąpmy razem. Kto jest moim oskarżycielem? Niech się zbliży do mnie. dziewięć. Oto Pan Bóg mnie wspomaga. Któż mnie potępi? Wszyscy razem pójdą w strzępy jak odzież, mól ich zgryzie. dziesięć. Kto między wami boi się Pana, niech słucha głosu Jego sługi. Kto chodzi w ciemnościach i bez przebłysku światła, niechaj imieniu Pana zaufa i niech na swoim Bogu się oprze. jedenaście. Oto wy wszyscy, którzy rozniecacie ogień, którzy zapalacie strzały ogniste, idźcie w płomienie waszego ognia, wśród strzał ognistych, któreście zapalili. Z mojej ręki przyjdzie to na was. Będziecie powaleni w boleściach. jeden. Słuchajcie mnie, wy, co się domagacie sprawiedliwości, którzy szukacie Pana. Wejrzyjcie na skałę, z której was wyciosano, i na gardziel studni, z której was wydobyto. dwa. Wejrzyjcie na Abrahama, waszego ojca, i na Sarę, która was zrodziła. Bo powołałem jego jednego, lecz pobłogosławiłem go i rozmnożyłem. trzy. Zaiste, zlituje się Pan nad Syjonem, zlituje się nad wszelką jego ruiną. Na Eden zamieni jego pustynię, a jego stepy na ogród Pana. Zapanują w nim radość i wesele, pienia dziękczynne przy dźwięku muzyki. cztery. Ludy, słuchajcie mnie z uwagą, narody, nastawcie ku mnie uszu. Bo ode mnie wyjdzie pouczenie, i prawo moje wydam jako światłość dla ludów. pięć. Bliska jest moja sprawiedliwość, zbawienie moje się ukaże. Ramię moje sądzić będzie ludy. Wyspy położą we mnie nadzieję i liczyć będą na moje ramię. sześć. Podnieście oczy ku niebu i na dół popatrzcie ku ziemi. Zaiste, niebo jak dym się rozwieje i ziemia zwiotczeje jak szata, a jej mieszkańcy wyginą jak komary. Lecz moje zbawienie będzie wieczne, a sprawiedliwość moja zmierzchu nie zazna. siedem. Słuchajcie mnie, znawcy sprawiedliwości, narodzie biorący do serca moje prawo. Nie lękajcie się zniewagi ludzkiej, nie dajcie się zastraszyć ich obelgami. osiem. Bo robak stoczy ich jak odzież, i mole zgryzą ich jak wełnę, moja zaś sprawiedliwość przetrwa na wieki i zbawienie moje z pokolenia w pokolenie. dziewięć. Przebudź się, przebudź. Przyoblecz się w moc, o ramię pańskie. Przebudź się, jak za dni minionych, w czasie zamierzchłych pokoleń. Czyżeś nie ty poćwiartowało Rahaba, przebiło smoka? dziesięć. Czyżeś nie ty osuszyło morze, wody wielkiej otchłani, uczyniło drogę z dna morskiego, aby przejść mogli wykupieni? jedenaście. Odkupieni więc przez Pana powrócą i przybędą na Syjon z radosnym śpiewaniem, ze szczęściem wiecznym na twarzach. Osiągną radość i szczęście, ustąpi smutek i wzdychanie.
dwanaście. Ja i tylko ja jestem Twym pocieszycielem. Kimże Ty jesteś, że drżysz przed człowiekiem śmiertelnym i przed synem człowieczym, z którym się obejdą jak z trawą? trzynaście. Zapomniałeś o Panu, Twoim Stwórcy, który rozciągnął niebiosa i założył ziemię, a ciągle po całych dniach jesteś w obawie przed wściekłością ciemięzcy, gdy ten się uwziął, by niszczyć. Lecz gdzież jest wściekłość ciemięzcy? czternaście. Jeniec wnet zostanie uwolniony, nie umrze on w podziemnym lochu ni braku chleba nie odczuje. piętnaście. Lecz ja jestem Pan, Twój Bóg, który gromi morze, tak iż się burzą jego odmęty. Pan zastępów to moje imię. szesnaście. Włożyłem moje słowa w Twe usta i w cieniu mej ręki Cię skryłem, bym mógł rozciągnąć niebo i założyć ziemię, i żeby powiedzieć Syjonowi, Tyś moim ludem. siedemnaście. Przebudź się, przebudź nareszcie. Powstań, o Jerozolimo. Ty, któraś piła z ręki Pana puchar jego gniewu. Wypiłaś kielich, co sprawia zawrót głowy, do dna go wychyliłaś. osiemnaście. Nie ma nikogo, kto by cię prowadził, ze wszystkich synów, którychś urodziła, ze wszystkich synów, którychś wychowała, nie ma żadnego, co by cię trzymał za rękę. dziewiętnaście. Dwie rzeczy cię spotkały, któż się użali nad tobą? Spustoszenie i zagłada, głód i miecz, któż cię pocieszy? dwadzieścia. Twoi synowie leżą bez zmysłów na rogach wszystkich ulic. Jak antylopa w sidle, obezwładnieni gniewem Pana, groźbami Twojego Boga. dwadzieścia jeden. Przeto posłuchaj tego, nieszczęsna i upojona, chociaż nie winem. dwadzieścia dwa. Tak mówi Twój Pan, Pan i Twój Bóg, obrońca swego ludu, oto ja odbieram ci z ręki puchar, co sprawia zawrót głowy, już nigdy więcej nie będziesz piła kielicha mego gniewu. dwadzieścia trzy. Włożę go w rękę Twych oprawców, którzy mówili do ciebie, nachyl się, żebyśmy przeszli. I czyniłaś z twego grzbietu jakby podłogę i jakby drogę dla przechodzących. jeden. Przebudź się, przebudź. Przyodziej moc twą, Syjonie. Oblecz się w szaty najokazalsze, o święte miasto, Jeruzalem. Bo już nie wejdzie nigdy do ciebie żaden nieobrzezany ani nieczysty. dwa. Otrząśnij się z prochu, powstań, obranko jerozolimska. Rozwiąż sobie więzy na szyi, pojmana córo Syjonu. trzy. Albowiem tak mówi Pan, za darmo zostaliście sprzedani i bez pieniędzy zostaniecie wykupieni. cztery. Tak bowiem mówi Pan Bóg, mój lud udał się niegdyś do Egiptu, aby tam zamieszkać. Następnie Asyria uciskała go nadmiernie. pięć. A teraz, cóż ja mam tutaj zrobić? Wyrocznia Pana.
Ponieważ lud mój został bez powodu wzięty i ci, co panują nad nim, wydają okrzyki zwycięstwa, wyrocznia Pana moje zaś minie stale. Każdego dnia bywa znieważane. sześć. Dlatego lud mój pozna moje imię, zrozumie w ów dzień, że ja jestem tym, który mówi, oto ja. siedem. O jak są pełne wdzięku na górach nogi zwiastuna radosnej nowiny, który ogłasza pokój, zwiastuje szczęście, który obwieszcza zbawienie, który mówi do Syjonu, twój Bóg zaczął królować. osiem. Głos. Twoi strażnicy podnoszą głos, razem wznoszą okrzyki radosne, bo oglądają na własne oczy powrót Pana na Syjon. dziewięć. Zabrzmicie radosnym śpiewaniem, wszystkie ruiny Jeruzalem. Bo Pan pocieszył swój lud, odkupił Jeruzalem. dziesięć. Pan obnażył już swe ramię święte na oczach wszystkich narodów, i wszystkie krańce ziemi zobaczą zbawienie naszego Boga. jedenaście. Dalej, dalej. Wyjdźcie stąd. Nie dotykajcie nic nieczystego. Wyjdźcie spośród niego. Oczyśćcie się, wy, którzy niesiecie naczynia pańskie. dwanaście. Bo wyjdziecie nie jakby w nagłym pośpiechu, ani nie pójdziecie jakby w ucieczce. Raczej Pan pójdzie przed wami i Bóg Izraela zamknie wasz pochód. trzynaście. Oto się powiedzie mojemu słudze, wybije się, wywyższy i wyrośnie bardzo. czternaście. Jak wielu osłupiało na jego widok, tak nieludzko został oszpecony i jego wygląd i postać jego była niepodobna do ludzi. piętnaście. Tak mnogie narody się zdumieją, królowie zamkną przed nim usta, bo ujrzą coś, czego im nigdy nie opowiadano, i pojmą coś niesłychanego. jeden. Któż uwierzy temu, cośmy usłyszeli? Na kimże się ramię pańskie objawiło? dwa. On wyrósł przed nami jak młode drzewo i jakby korzeń z wyschniętej ziemi. Nie miał on wdzięku ani też blasku, aby na niego popatrzeć, ani wyglądu, by się nam podobał. trzy. Wzgardzony i odepchnięty przez ludzi, mąż boleści, oswojony z cierpieniem, jak ktoś, przed kim się twarze zakrywa, wzgardzony tak, iż mieliśmy go za nic. cztery. Lecz on się obarczył naszym cierpieniem, on dźwigał nasze boleści, a myśmy go za skazańca uznali, chłostanego przez Boga i zdeptanego. pięć. Lecz on był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Spadła nań chłosta zbawienna dla nas, a w jego ranach jest nasze zdrowie. sześć. Wszyscyśmy pobłądzili jak owce, każdy z nas się obrócił ku własnej drodze, a Pan zwalił na niego winę nas wszystkich. siedem. Dręczono go, lecz sam się dał gnębić, nawet nie otworzył ust swoich. Jak baranek na rzeź prowadzony, jak owca niema wobec strzygących ją, tak on nie otworzył ust swoich. osiem. Po udręce i sądzie został usunięty, a kto się przejmuje jego losem?
Tak? Zgładzono go z krainy żyjących, za grzechy mego ludu został zbity na śmierć. dziewięć. Grób mu wyznaczono między bezbożnymi, i w śmierci swej był na równi z bogaczem. Chociaż nikomu nie wyrządził krzywdy i w jego ustach kłamstwo nie postało. dziesięć. Spodobało się Panu zmiażdżyć go cierpieniem. Jeśli on wyda swe życie na ofiarę za grzechy, ujrzy potomstwo, dni swe przedłuży, a wola Pańska spełni się przez niego. jedenaście. Po udrękach swej duszy, ujrzy światło i nim się nasyci. Zacny mój sługa usprawiedliwi wielu, ich nieprawości on sam dźwigać będzie. dwanaście. Dlatego w nagrodę przydzielę mu tłumy, i posiądzie możnych jako zdobycz, za to, że siebie na śmierć ofiarował i policzony został pomiędzy przestępców. A on poniósł grzechy wielu, i oręduje za przestępcami. jeden. Śpiewaj z radości, niepłodna, któraś nie rodziła, wybuchnij weselem i wykrzykuj, któraś nie doznała bólów porodu. Bo liczniejsi są synowie porzuconej niż synowie mającej męża, mówi Pan. dwa. Rozszerz przestrzeń Twego namiotu, rozciągnij płótna Twego mieszkania, nie krępuj się, wydłuż Twe sznury, wbijaj mocno Twe paliki. trzy. Bo się rozprzestrzenisz na prawo i lewo, Twoje potomstwo posiądzie narody oraz zaludni opuszczone miasta. cztery. Nie lękaj się, bo już się nie zawstydzisz, nie wstydź się, bo już nie doznasz pohańbienia. Raczej zapomnisz o wstydzie Twej młodości i nie wspomnisz już hańby Twego wdowienia.